11:34. Dzień dobry w Tromsø, za kołem podbiegunowym. Koło polarne znajduje się jakieś 350 km stąd, od Tromsø. Tutaj mamy arktyczny kościół, taka katedra arktyczna. No i godzina 11, dokładnie 55, czyli myślę, że około 12 tutaj jest najjaśniej. No jeszcze 15 minut i będzie ciemno, więc pokażę Wam, jak już będę, bo tam jest jakaś kawiarnia, płatne wejście jest, więc zobaczymy, czy tam w ogóle można teraz wejść i czy pójdę do kawiarni, czy nie, bo chciałabym coś zwiedzić. Tutaj niedaleko znajduje się kolejka linowa, którą można sobie pojechać do miasta. Jakiś kilometr 300 chyba stąd. Tylko że jak zaczyna być ciemno, to może nie być za bardzo widać, ale jak nie dzisiaj, to jutro tą kolejką na pewno się przejadę. I tak wygląda ta katedra. Bardzo fajna, arktyczna i o ciekawej symbolice bryły. Właśnie sobie przypomniałam, że jest czynna od 15. To jest kościół z taką piękną mozaiką, bo ją nawet widać z daleka. Jechałam autobusem. Więc teraz idę. Tutaj mamy ten słynny taki wiadukt, gdzie można się przeprawić na drugą stronę. Bardzo ładna architektura tego kościoła, bo jest tak wkomponowana właśnie w ten krajobraz. O, jak ładnie. Tu na górze. A, to ten słynny most, który jest na zdjęciach. Chciałam wam powiedzieć, że nie dostaniemy się do środka tej architektonicznej bryły, <laughs> ponieważ jest czynne od 15, a jest, wydaje się, jak tutaj, <laughs> wydaje się, że jest już koło 16 w Polsce, a tutaj jest dopiero za dwie dwunasta. Od 15 tam jest kawiarnia, a w ogóle z tego opisu, co tam czytałam, to jest Te ściany są takie jak lodowiec, coś takiego. Może tam, nie wiem, może tam się da wejść później. Na kolejkę? Kolejka jest tam. Trzeba by było iść, idziemy, tak, bo widzę, że się jakoś przejaśniło.
No, do północy przybliżam.
Ale tak, ale czy <laughs> ja wiem, czy zdążymy, póki jest zmrok 15 minut. Tak wygląda Tromsø. Całe. To są bryły lodu. Jest godzina 12:05, 10, jakieś jeszcze 15 minut będzie tak jasno, to jest najjaśniej. Już jaśniej nie będzie. I idę w kierunku kolejki linowej. Jest dzisiaj na pewno na minusie dużo, bo jest bardzo zimno. Tutaj się trochę oddalam od miasta w stronę góry. Tak wygląda ogólnie za kołem polarnym, czyli naprawdę arktycznie. Bardzo pięknie. Zimno. Ile jest na minusie? Z 5? Kolejka linowa, można wjechać i zobaczyć panoramę całego Tromsø. Wjazd jest 5 minut, co pół godziny jeździ, no i jest drogo. Zaraz pokażę cenę. A pojechała tam kolejka.
Tam się kupuje bilety, kolejka jest, tutaj jest cieplej. To tu czekamy. O, tak wygląda w środku. Ale ślicznie, jak to pięknie wygląda. I teraz tak, bilety kosztują 395 koron norweskich, czyli to wychodzi około 200 zł polskich. Jeden przejazd w obie strony, do góry i na dół, na widoczek i z powrotem.
Ten.
A, zmieścimy się.
没事，我们回来再站公园看看吧。
No. Za dużo.
我靠，我被起飞了。
O nie.
我知道，我知道是。
你在上面坐一会儿再下去吧。
肯定啊。
Górze jest.
O, tak jak mówię, od 15 minut zaczyna się już robić ciemno. Bardzo zimno. Można było w jedną stronę tylko wjechać, a w drugą nie, taniej było. 1/3 ceny taniej. No ale jak tu wrócić? Nie da się. Jak na torze, na jakimś szlaku. Chodź tam do środka, idziesz tam daleko? O, zamarzniemy tam. Koniecznie trzeba odwiedzić to miejsce, kolejkę linową, naprawdę. I tutaj wjechać. Bardzo, bardzo polecam. Jest drogo. Może tam powiedziałam, że cena 200 zł około, ale chyba tam wychodzi troszkę taniej, 150 chyba od osoby, 150 zł wychodzi wjazd w obie strony. Do góry i na dół. Także można tutaj pochodzić, a później zjechać. Chyba że w jedną stronę tylko około 100 zł kosztuje i... Ale nie wiem, jak tu się schodzi. Na pewno nie w taką śnieżycę. Najlepszy punkt w Tromsø. Najlepszy. Nie ma lepszego, żeby podziwiać panoramę. Już lepiej nie będzie. Tu zorze też można chyba zobaczyć, właśnie bo to jest do północy czynne. A teraz jest godzina... Która jest godzinka? 12:59. Pięknie tu jest. Ale pięknie, ale jaki śnieg. Chrupie pod nogami. Jeszcze takiego śniegu nie widziałam. Nigdy. Takiego. Ale... <gasps> O Boże, jak głęboko. O Jezus, aspy tu są. Patrz, jak głęboko jest.
Vamos aqui pegar a luva pra vocês brincarem ali.
Trzeba buty narciarskie zakładać na narty, a nie jakieś kafę. Chodź. Ła.
80, 65. Nawet tu są magnesy. O, tak fajnie wygląda kawiarenka. Tutaj na górze. Można się napić gorącej czekolady albo zjeść ciasteczko. I tak wygląda fajnie Tromsø. I tutaj mamy, proszę bardzo, widać fiord. Norweski fiord w Tromsø.
苹果把它调的很奇怪，就这个有点，你看，你看就这样的，你觉得它要调吗？
有点变黄。
可以再试调一下。
我觉得可以，感觉有点太蓝了，你觉不觉得？
Takie widoki na Tromsø. Tak piękne widoki. Ja idę do środka, bo mi zamarza ręka, noga, głowa, wszystko. Zimno. Ale pięknie to wygląda. Tam na narty można, a tam można na kawę. I zjechać można też kolejką. Ale trzeba się zagrzać, bo zimno jest. Tutaj jest śnieg w pomieszczeniu.
哎，昨天那个王座还在，
那肯定化不了啊。
他还在，
通知昨天做这些王座的那些人。
太搞笑了，他还在。
O, fajnie było. Jakieś 2 godzinki, 3 nam zajęło. Z dołu na górę, w kawiarni posiedzieć ze 2,5 godzinki. Oto ja się żegnam tutaj z tej kolejki linowej. Ciekawa atrakcja. Wszyscy mówią, że to jest atrakcja numer 1 w Tromsø. Fiordy, Lofoty i inne niby na drugim miejscu są. Także ja się żegnam. Zostawcie lajki, subskrypcje i do następnego filmu. Jest zimno.